Wiadomość prawa Wszechświata dla Ciebie dzisiaj. Niebiańskie istoty pragną przekazać, że ktoś odczuwa Twoją nieobecność intensywnie, ale ta osoba wahają się co do możliwości odrzucenia przez Ciebie. To dlatego, że zamknąłeś drzwi przed miłością z powodu rozczarowań spowodowanych przeszłymi doświadczeniami, co utrudnia otwarcie się na nowe połączenia. Niemniej jednak, tak jak spokój następuje po burzy, a światło pojawia się po ciemności, szczęście ujawnia się, gdy jesteś gotów pozostawić przeszłość za sobą i oddać się bardziej znaczącym relacjom. Ta osoba to prawdziwy dar w Twoim życiu, postrzegana jako gwiazda, która przywraca utraconą nadzieję na miłość i wzbogaca Twoje istnienie wygodą, czułością i wsparciem emocjonalnym. Cokolwiek się stało, w rzeczywistości przyczyniło się to do Twojego maksymalnego dobra, chociaż może to nie być od razu widoczne. Otrzymujesz łaskę boską i ciepło, więc teraz nadszedł czas, aby to wszystko przyjąć. Wyzwania, przed którymi stoicie, zostaną pokonane, a ty zostaniesz obdarowany miłością, obfitością i pokojem. Dlatego pozostań otwarty. Ta osoba to nie tylko idealny partner, to dusza towarzysząca, a szczęśliwe zakończenie zbliża się do ciebie. Bądź otwarty i ruszaj w kierunku następnego błogosławionego rozdziału twojego życia. Aby to osiągnąć, kluczowe jest posuwanie się naprzód, przyjmowanie nowego rozdziału pełnego wiecznej miłości, celebracji i szczęścia. Dziękujemy niebiańskim istotom i wyrażamy głęboką wdzięczność. Bardzo dziękujemy za przyjęcie tej wiadomości dzisiaj. Mam nadzieję szczerze, że Ci się podobało. Kończę tutaj. Czekam na Ciebie w następnym filmie.